Dobra.
Tego typu wyłączam komputer. Czekaj, czekaj, bo muszę coś ogarnąć.
Ej, teraz mam jakieś niższe FPS, wiesz? O, ej, ej, ej! 112, police.
Gdzie? Ale... O kurde!
Co? Chill out. Nie bij się, nie bij się, nie bij się.
Zbugowałam się. Chodź pomóż. On nie jest taki ciężki, jak ci się wydaje.
No. Tylko że mi klatki spada, jak do niego podchodzę, wiesz?
Patrz. Czemu?
No się nie wiem. Co to w ogóle jest? Antena zwykła.
No co to? Co to jest?
Ej, ale dlaczego nie mogę nic wziąć do EQ? Żadnej tej cieczy łatwopalnej na przykład.
Dobra, wiesz co ja zrobię? Ja robię mołotowa tu. W dupie tam.
Wywalił mi chyba gierka, wiesz? A nie. Ej, gdzie są moje?
Serio? Dobra, zrobiłem mołotowa. Gdzie on jest? Tu. Chodź tu.
A, no on mnie stunuje, jak jestem u góry.
No.
Czego próbuję ciężkim atakiem, wiesz? Tak trochę.
Ej, no czemu nie mogę mołotowa użyć?
No nie wiem, no nie mogę uniku zrobić.
Nie, nie. O! Użyłem mołotowa mu.
Okej. No daj mi to. No bez kitu, teraz mam. Weź już niego pierw cieczą łatwopalną, masz, masz, masz?
Nie mam. Że właśnie ona by się nam przydała.
Czekaj, ja wrzucę teraz tą ciecz łatwopalną, bo mam. Wrzucę wszystko. I to podniosę.
Kurde.
Co za gra? Dying Light. No ale tej cieczy łatwopalnej nie mogę wziąć na eku.
To nie wiem, o co chodzi.
Musimy iść, to jest antena, a nie domek ogółem. Też przy okazji.
Dobra, trudno, chociaż rozpełni.
Idziemy na górę.
A jesteśmy małpkami.
Co jesteśmy?
Małpkami.
Dobra, trzeba zaraz zobaczyć, gdzie jest Excalibur.
A czemu to jest taki fajny dywan? Czemu mają tak
Taki dywan.
No patrz.
Gdzie ty jesteś?
A, dobra,
A ten na tym, no ładny jest, tu kolejny jest.
Czemu oni tak ekskluzywnie mają?
Jakieś radio jest. Co za przeszukania?
Dobra, to idźmy potem Ej, jak ładnie.
Nie.
O! Zlut. A nie można zlutować.
Czekaj. Jeszcze wyżej czy tu?
On... No dobra.
Jeszcze wyżej?
Nie, jeszcze niżej.
Ten spami tą spację.
Ale chociaż te punkty dostajemy.
Co?
Chociaż te punkty dostajemy.
Jeszcze wyżej.
Spadłem na sam dół! Nie lubię tej gry. Gowało mnie.
<laughs> Jest.
Bukuje mnie w ścianie.
Czekaj, to spróbuję sam tam wejść. Jestem wysoko.
Jestem nisko. Ja na wózku, ale to nie.
Ruchy.
Dobra, idę zobaczyć.
O, jestem już na tym poziomie, gdzie to jest. Co, to nic nie będzie, o jest. No i mamy światło, no i mamy. O, są. A ja tam nie wlecę.
Dobra, ja już patrzę, gdzie jest Excalibur.
Ja tam nie wlecę.
Cicho, bo ja patrzę, gdzie jest ten Excalibur.
Czekaj, ja próbuję do śmieci wlecieć, wiesz?
A ty cicho będziesz?
Weź mi pomóż. <laughs> Weź mi pomóż.
A znajduje się niedaleko wioski.
Pomóż mi. Oponentów, na których będę testował swój Excalibur. Na hita. Czy nie? A jednak nie. Na dwa. A ciężkim? No ale ciężkim się zapomniałem, że się te zębiaki nagle są mądre. Dobra, na pół go przekroiłem. Iście mi stąd.
O.
No nie mogę się tego złapać. Jakieś itemy poznajdował. No ajej. Co to jest za spot w ogóle?
No kurwa, skoczysz tam.
Czekaj, po murku może. Czy nie da się na to wskoczyć? O. Co tu coś jest? Jakiś temek? Co to niby jest? Gdzie to tu jest?
Cholera.
Nie wchódź tu.
Czemu to kopiesz?
No bo muszę!
Masz, ci pomogę. Co? Ja się zbugowałem tu, ty.
No mówiłem, żeby
Masz.
Nie ma czasu do stracenia.
tutaj nie wchodzić, bo...
To coś, dobra, to se kop, to nie wiem, co to jest. Ty nic nie da, tego nie rozwalisz.
Rozwalę.
Nie ma na takiej opcji.
Kopał w to 80 razy.
Co to do cholery było? On też to kopał? On ile on to kopał? Jak 80? Szlag by to. Szlag, głowa boli. No. Boże. Załatwione. Niech to szlag. I co tam jest?
Niby.
Dobra.
Co to niby jest? Plan maczeta. A.
Nice. A gdzie to było?
Obsuje się ta maczeta, co ty gadasz?
Czuje się?
Tak.
A.
No bo jak kliknę taba i to tak widzę, że jest mały pasek na szaro full. Coś, że się nie podświetla.
No ale tak to się nie psuje.
No nie wiem w sumie, jak to działa.
Ej, chodź na chwilę na górę, ci pokażę mu.
Jeszcze wyżej?
Nie, albo patrz.
No. Co to jest?
No ale tyle, że to też jest giga dobre.
Fajne masz grabie.
Dzięki, patrz, patrz, chodź, chodź pokażę ci coś.
Czekaj. O, rękę mu odciąłem. Ej, głowę mu odciąłem.
To jest tak dobre też. Ale szybko się kończą te bronie.
No zużywa się.
No. Nie biorę maczet. O, dobra, jednak biorę. Dobra, ta maczeta jest tak OP. Jezu. Patrz, co tu się dzieje znowu. Walej plecy. I co, i tyle? Daj sobie zlutuję. Czekaj.
Jestem z powrotem na powierzchni.
Widzisz ten wielki przepust po prawej? Idź tamtędy. Jak już wejdziesz do budynku, skocz na lampę i wejdź piętro wyżej.
Zostaw mnie.
Musisz umieścić bombę na jednej z tych wielkich kolumn.
Ja. Ej. No nie, bo mnie biją.
Pierwsza gotowa.
Nie wiem, no. Co ty się mnie pytasz? Chyba. Czemu ja? Daj, podkładaj. Podkładaj.
Załatwione.
Zrobione? Super. Teraz wynoś się stamtąd.
Bo jesteśmy w gnieździe. Nie wiem. No tak, to przecież piszę, bo pokonałem bomby w gnieździe. Na górze ci piszę. Na górze ci nawet piszę. Tu. Tu? Jestem, jestem, jestem. Jestem. Dobra, jestem. O cholera. To takie duże? O kur...
Rakim! Udało się! Twój plan zadziałał! Rakim, słyszysz mnie?
On tam pewnie w środku był. Czy to? No! Ale... No ja też. Ej, w drugą stronę mamy iść.